Prawdopodobnie słyszałeś już wcześniej o kamieniach żółciowych, na przykład podczas rozmowy z przyjaciółmi lub rodziną. Jak się jednak okazuje, jest to bardzo częsty problem. W dzisiejszych czasach kamienie żółciowe, które nazywamy również kamicą żółciową, jest chorobą, która dotyka około 10% ludności. Dlatego też dziś opowiem Państwu o tym, co ją powoduje, jakie są jej objawy i jakie są naturalne sposoby jej leczenia. Kamienie żółciowe tworzą się przez zmiany w naszym kwasie żółciowym, które mogą występować z powodu diety bogatej w tłuszcze, węglowodany proste i te pozbawione błonnika. Oprócz diety na ich powstawanie wpływa brak ruchu, palenie papierosów, długotrwałe stosowanie środków antykoncepcyjnych również może przyczynić się do rozwoju tej bolesnej choroby. Niestety jednak to, co najbardziej zwiększa ryzyko zachorowania na tę chorobę, jest genetyka. Kamienie żółciowe objawiają się gorączką, biegunką, pożółkłymi oczami, nudnościami, wymiotami, utratą apetytu, ale to żółciowa kolka jest najbardziej bolesnym i głównym objawem kamicy żółciowej. Ból występuje wtedy po prawej stronie Twojego brzucha i utrzymuje się od 30 minut do godziny po posiłkach, ale mija, gdy tylko trawisz jedzenie, ponieważ Twój woreczek nie musi już wtedy produkować żółci. Wszystko dlatego, że wątroba i woreczek żółciowy są częścią tego samego procesu trawienia i tak manifestują objawy. Tak więc nawet jeśli wymioty, obrzęki i nudności nie są typowymi objawami kamieni żółciowych, to może Ci to sygnalizować właśnie tę chorobę. Jeśli wiążesz teraz wszystkie fakty, powinieneś jak najszybciej skonsultować się z lekarzem, przeprowadzić odpowiednie badania i uzyskać diagnozę. Wszelkie zabiegi muszą być nadzorowane przez specjalistę i specyficznie dobrane do rozmiaru i objawów kamieni. Leczenie obejmuje zazwyczaj terapię farmakologiczną oraz fale uderzeniowe. Jeśli chcesz uchronić się przed pojawieniem się u Ciebie kamieni nerkowych, musisz unikać tłustego, smażonego jedzenia i czerwonego mięsa. Oprócz tego warto zacząć codziennie ćwiczyć. Staraj się również jeść wiele produktów bogatych w błonnik oraz jeść jak najwięcej warzyw, owoców, zieleniny, pełnych ziaren, nasion chia, siemienia lnianego itd. Oprócz tego nie wolno zapominać o ciągłym nawadnianiu. To klucz do regeneracji, tak więc pij dużo wody, herbat i świeżych soków. Najlepiej takich, które nie zawierają w sobie cukru. Jeśli zdecydujesz się spróbować domowych sposobów, zacznij od herbaty z łopianu. Do jej przygotowania potrzebujesz liści boldo, cudownej rośliny z Ameryki Południowej, lub liści łopianu, które zmniejszają opuchliznę i pomagają pozbyć się kamieni. Wsyp do kubka jedną łyżeczkę liści boldo i jedną łyżeczkę korzenia łopianu i zalej gorącą wodą.
Odczekaj 10 minut, odcedź, po czym pij taką herbatę 2 razy dziennie na godzinę po obiedzie i kolacji. Przed rozpoczęciem kuracji należy jednak skonsultować się z lekarzem, ponieważ niektóre z objawów kamicy żółciowej, takie jak ból brzucha, może wykluczyć możliwość jej stosowania. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania kanału Projekt Natura oraz do zajrzenia na kanał Projekt X.